Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Udało się, w końcu mamy 100 subów na Xinulbie. I dzisiaj z tej okazji narysuję 100 Xinulbów w Paincie. Może nie każdy Xinulb wyszedł idealnie, no ale dzięki temu każdy też jest inny, więc jeszcze raz bardzo dziękuję wam za 100 subów, no i lecimy po 1000. Do następnego razu. Cześć, cześć.